Coś nagrywanie mi nie, tego nie działa. O, witamy, witamy.
Działa, włączyłaś.
No właśnie, włączyło się w końcu, jakoś z opóźnieniem. Witamy dzisiaj Małgosia Kosakowska, Danusia Szafoni i ja, Elżbieta Turzyńska-Kijek. No, poprzednio zaczęłyśmy o wartościach, o talentach, o tym, co dobrego w życiu możemy osiągnąć dzięki własnym wartościom, nie wartościom osób z otoczenia, tylko własnym wartościom. I kiedy te własne wartości mamy? Ja tutaj sobie taką czytam książkę od dłuższego czasu i jest tu powiedziane tak. Musisz pamiętać, że podjęcie jakiejkolwiek decyzji sprowadza się do wyklarowania hierarchii wartości. Czyli musimy e, sami e, określić, co jest dla nas wartością, a co nie i czy żyjemy zgodnie z własnymi wartościami, czy z, z, z wartościami otoczenia. Jak to jest, Gosiu, u Ciebie? Halo? Zawiesiłaś się?
To ty się zawiesiłaś, kochana.
Aha. No to tam.
Ale kogo pytałaś?
Ciebie.
No więc yy, nie słyszałam wszystkiego, bo u mnie było tak, że ty się zawiesiłaś. No ale to są yy, złośliwości rzeczy martwych. Jak mówiłaś o tych wartościach, to chodzi o to, żebyśmy my yy, te wartości swoje pielęgnowały po to, żeby, żeby nam było lepiej, nie żebyśmy spełniały jakby życzenia ludzi, którzy nas, nas otaczają.
Mhm.
Oni, oni za to y, przeżyją nasze życie. Każdy musi przeżyć swoje. I ja nie będę dążyła do tego, żeby zadowolić, y, bo kiedyś tak robiłam, a teraz tą wartością y, nadrzędną jest to, żebym ja zaspokajała swoje potrzeby, a nie ciągle zaspokajała potrzeby innych. I w trakcie tego naszego rozwoju zauważyłam, że niektóre wartości, które miałam, nie zdawałam sobie z nich sprawy, że są dla mnie tak bardzo ważne. I właśnie dopiero jak zaczynam szukać, co jest dla mnie ważne, co mi daje największe efekty, że ta wartość winduje mnie w górę w tym, co robię, to okazało się, że niektóre wartości, które uważałam za, za takie dobre, okazały się, że nie. One nie są tak ważne dla mnie, dlatego że one mi nie po- pomagają w dojściu do, do mojego celu, który sobie założyłam. Dokładnie tak. I właśnie w trakcie tej naszej drogi zauważamy inne wartości, które właśnie służą temu, żebyśmy mogły dojść tam, gdzie chcemy.
Nie wiem, jak to jest u ciebie, Danusiu. Ty na pewno masz dużo do powiedzenia.
No, ja właśnie też zauważyłam, ale to też właśnie dzięki temu rozwojowi. A może tak, i tak mi się przypomniała taka sytuacja, jak studiowałam promocję zdrowia i w czasie tej, tej, tego, tych studiów robiłam różne programy, dla, też dla zakładu pracy, w którym pracowałam. Napisałam program, który był wysyłany gdzieś wyżej. Pisałam go, mało tego, że pisałam go w domu poza godzinami pracy, na swoim komputerze, zużywałam swój papier, to pod tym programem podpisało się moje kierownictwo. I jeszcze mi powiedzieli, ja byłam z tego oczywiście bardzo zadowolona na początku, powiedzieli mi, że to tak nie może być, żeby, żeby podpisywał się zwykły pracownik pod takim programem. Na początku mi to nie przeszkadzało, ale w tej chwili, kiedy jesteśmy po tym rozwoju, to właściwie mam takie poczucie, jakbym została okradziona. To była, to była moja umiejętność, moja wartość, którą ja robiłam, a podpisał się pod tym zupełnie ktoś inny. I w tej chwili właściwie dzięki temu naszemu rozwojowi, dzięki temu, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, mam takie poczucie, że w, te, w tych wartościach, umiejętnościach nie chodzi o to, żeby tak do końca zadowalać innych, tylko chodzi o to, żeby mieć satysfakcję dla siebie, żeby być samemu zadowolonym. I to wtedy przyciąg- pozwoli nam przyciągać też ludzi, którzy nas doceniają. Nie tylko ci, którzy chcą nas wykorzystać, bo w tej chwili to, wracając do tamtego wydarzenia, to ja się czuję bardzo wykorzystana i okradziona ze swoich umiejętności, gdzie nawet nie, nie było mojego nazwiska. A też słuchałam właśnie takiego wykładu, taki, zapomniałam, jak się nazywała ta pani, która też opowiadała właśnie o swoich wartościach i ona już od najmłodszych lat miała, umiała zarabiać pieniądze, miała dużo domów, miała jachty, miała wszystko, co tylko chciała. I kiedy jej ludzie mówili, że, że coś jest z nią nie tak, że nie, coś tam nie pasuje, to ona się oburzała na nich i y, pokazywała im właśnie to, to co, te swoje osiągnięcia. Mówi, jak ja nie jestem wartościowa, jak ja tu mam domy, mam to, mam, mam tamto. Nawet dzieci gdzieś tam się odsunęły, bo mówiły jej, że nie ma, oni nie mają matki w tym. Ona tego nie rozumiała. Dopiero po jakimś czasie, kiedy ci wszyscy właśnie, którzy, którzy najpierw ją chwalili za to, że coś tam robi dla kogoś, jakby poszli w swoją stronę, ona wtedy nagle poczuła bardzo dużą pustkę i stwierdziła, że ona nie ma w sobie żadnej wartości. Nawet nie położyła, był taki okres, że nie kładła się do łóżka, bo uważała, że nie zasługuje na to, żeby leżeć w łóżku, tylko leżała na podłodze. I to mnie, to mnie tak zainspirowało i właściwie to mnie jeszcze bardziej pobudziło do tego, żeby zastanawiać się nad, może nie zastanawiać, ale żeby właśnie zadbać o swoje, o to, co jest moje i o to, co, co mi sprawia satysfakcję, co lubię robić i z czego ja dla siebie mam korzyści. No może tyle na razie.
No tutaj muszę tą wypowiedź Danusi skwitować. Teraz proszę zobaczyć. W normalnej pracy, w, czy to na etacie, czy biznes tradycyjny, następuje wykradanie wartości innej osoby, co jest rzeczą no, karygodną moim zdaniem. Tak być nie powinno, ale niestety w tym świecie tak jest i to jest bardzo często. Natomiast w network marketingu jest tak, że każdy pracuje dla siebie, na siebie i z osobami, którymi chce. I te osoby potrafi dowartościować. Sam jest dowartościowany, dowartościowywany przez innych, a jeżeli pomaga następnym, to dowartościowywuje siebie i innych. I tu jest zupełnie inna zależność systemu pracy. I to właśnie przyciąga nie tylko rozwój, nie tylko pieniądze, ale sam fakt, że żyje się zgodnie z, właści- z własnymi i talentami, bo Danusia tu wykazała swój talent, a jednocześnie ze swoimi wartościami, że to, co robię, to robię dobrze i robię dlatego, że tego chcę, a nie, że ja muszę. I network marketing właśnie tego uczy. I ja no, nigdy nie dałam się wkręcić w żadne korporacje, w żadne sieciówki jako usługodawca, ponieważ właśnie tego się obawiałam w życiu, że zostanę wyżęta do ostatniej kropli, po czym powiedzą mi dziękuję, zrobiłaś swoje, jesteś wolna. Dlatego w biznesie tradycyjnym niestety musiałam zainwestować, inwestować w siebie i teraz też tak jest, że wiele osób się dziwi, że ja mimo, że mam własny biznes, no jestem na emeryturze, ale nie do końca, bo moja emerytura jest wręcz rozpaczliwa na te lata pracy, a w biznesie tradycyjnym było różnie. Raz było lepiej, raz było gorzej. Pewne rzeczy osiągnęłam, ale nie na tyle, żeby sobie zabezpieczyć życie, kiedy nie będę mogła już w ogóle pracować. Czyli nadal działam, ale tak jak Danusia i tutaj też Małgosia powiedziała, że chcemy żyć zgodnie z własnymi wartościami, zgodnie z własnymi talentami, które chcemy wykorzystywać. Ja tutaj się znowu podeprę książką Tony'ego Robbinsa.
I taki cytat podam. Za każdym razem, kiedy rodzi się nowa wartość, istnienie, istnienie nabiera nowego znaczenia. Ilekroć jakaś wartość umiera, wraz z nią odchodzi część twego znaczenia. I tutaj chodzi też i o to, moim zdaniem, żeby nie działać tak jak małpka na sznureczku, że ktoś nami pociąga, albo nas puści trochę dalej, albo, albo nas przyciągnie do siebie. Ja, tak jak tutaj Małgosia mówiła, też przez długi okres czasu starałam się zadowolić innych, przez co trafiałam na osoby toksyczne, bo chciałam być bardzo zaakceptowana, a to nie o to chodzi, bo potem to uderza w nas, nie w osoby te, z którym, którym się chcemy przypodobać, tylko generalnie idzie to w naszym kierunku i raczej nie jest to dobre, a wręcz przeciwnie. Natomiast odkąd jestem w network marketingu, przewartościowałam wszystkie znajomości, przewartościowałam zależności międzyludzkie i a, zaczęłam działać na swoich zasadach, wykorzystując swoje talenty. Jak to jest teraz u Was, Małgosiu?
No dokładnie tak jak u ciebie, Elżbieto. Też bardzo przewartościowałam swoje życie, przetasowałam moich znajomych, bo y, podsumowałabym tak y, o wartościach, że y, wiele osób nie zdaje sobie, może nawet wcześniej sama sobie nie zdawałam z własnej wartości. I nieważne, co ktoś o mnie powie, skoro ja wiem, że jestem wartościowym człowiekiem. Bo y, przeważnie jest tak, że ludzie, nie rozumiejąc tego, co robimy, nie potrafią y, zapytać albo zagłębić się dalej w temat, tylko właśnie z, z braku tej niewiedzy zaczynają nas atakować, że coś robimy nie tak. Ale teraz, że ja już wiem, że ja jestem wartościowa, że sobie zdaję z tego sprawę i z tego, co mówiłam wcześniej, że to ja mam być zadowolona, a nie mam zadowalać całe społeczeństwo w koło. Więc y, jestem tu, bo o tej emeryturze wspomniałaś też, Elżbieto. Wszyscy jesteśmy, bo mamy niskie emerytury, no wiadomo. Żeby przeżyć na tej emeryturze, to trzeba coś y, robić, żeby mieć dodatkowe dochody. Ale, ale jeszcze jest coś tak bardzo ważnego, że przy tej pracy, przy tym rozwoju naszym, to znaczy przy tym dążeniu do, do tych finansów, pracujemy nad własnym rozwojem osobistym. I to jest wartość bezcenna.
I nikt, niektórzy tego nie rozumieją, bo jest im dobrze w tym grajdołku, w którym oni siedzą. To jest ta ich strefa komfortu, bo żeby coś zmienić, tak jak myśmy tu wiele rzeczy u, u siebie samych zmieniły, to trzeba jednak trochę wysiłku podjąć. Bo zmiana, choćby przewartościowanie niektórych rzeczy, czy zmiana różnych nawyków, które nie, nie, nie szły w tym kierunku, w którym idziemy, nie prowadziły nas do tego celu, to wymaga trochę wysiłku, prawda? Więc, więc jeżeli i, im jest dobrze, to niech tam siedzą. Ale jeżeli są osoby, które by chciały coś zmienić w swoim życiu, na, przynajmniej y, kieruję to do tych osób, które są na emeryturze i chciałyby coś więcej od życia, to my jak najbardziej takie osoby zapraszamy do siebie. Skontaktujcie się z nami, a powiemy wam, jak, w jakim kierunku możecie iść, żeby sobie realizować te cele, te pasje, które macie. Bo my właśnie tu jesteśmy y, w trójkę jak na razie, bo nie wszystkie jednocześnie możemy być, bo niektóre są zajęte. Dążymy do tego, żeby być wartościowymi ludźmi, żeby to kierowało, posuwało nas w kierunku naszego celu i żebyśmy to osiągnęły. Ale naj, największą wartością jest ta nasza przyjaźń i to, że już od tak długiego czasu nagrywamy te programy i z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień idzie nam lepiej. Po prostu w oczach widzimy, może nie widzimy tego tak bardzo u siebie, jak ja widzę na przykład te zmiany u koleżanek, bo z reguły tak ludzie mają, że nie widzisz tego dobrego czy tych dobrych zmian u siebie tak szybko, jak widzisz u kogoś innego. Czy zgadzacie się z tym? Co powiesz, Danusiu?
Dokładnie tak. Popieram też to, że zapraszamy wszystkie osoby, które są podobne do nas i chciałyby iść z nami w tym jednym kierunku. Tu dołączam do tego twojego zaproszenia i, i jak najbardziej zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby no, poznać nas, poznać nasze, tak jakie byłyśmy i obserwować nasze zmiany też. A teraz jeszcze chciałam się odnieść tak do tego, jeżeli chodzi o słuchanie innych osób. Myślę, że tutaj jest też takie, że takie jakby dwie grupy ludzi. Są tacy, którzy nam życzą dobrze i ich opinie są bardzo wartościowe, bo nawet jeżeli chodzi właśnie o takie poznawanie swoich wartości, to jeżeli mamy taką słabą pewność siebie, To wtedy jakby nie przyjmujemy do tego, że to, co robimy, to jest wartościowe dla innych, że to się może komuś podobać, że, że, że to jest fajne. I wtedy takie życzliwe osoby, jeżeli nam to powiedzą, to nawet tak, tak mi się zdarzało, że nawet słuchając tych osób, ja w ogóle słuchałam tego, jakbym zupełnie o innej osobie słuchała, nie o sobie. Nie dowierzałam w to, ale sam tak, ale właśnie tutaj częściej też, spoty-, spoty-, szczególnie w jakimś tam najbliższym gronie, spotykamy się z osobami, które no, albo nam zazdroszczą, albo po prostu nie chcą, żebyśmy, nie wiem, były może bardziej rozwinięte, bardziej myślały o sobie, dlatego nas tutaj hejtują, nas krytykują i tak dalej. Ale tutaj największą wartość, naj-, największą wartością i tak jest to, co my czujemy same w sobie, czym jesteśmy dla siebie, jak możemy sobie odpowiedzieć na pis-, na pytanie, kim jestem, kim chcę być, co chcę w życiu osiągnąć i tak gdzieś i odpowiedzieć sobie na to tak bardzo z głębi serca. No tyle.
No, wszelka literatura, taka motywacyjna, rozwojowa, mówi o tym, że przychodzimy na ten świat, żeby być szczęśliwym. A szczęśliwym możemy być tylko wtedy, kiedy zdamy sobie sprawę z własnych wartości, z wartości tych, które chcemy manifestować na zewnątrz, zdamy sobie sprawę ze swoich talentów i będziemy to wszystko łączyć ze sobą po to, żeby być właśnie człowiekiem spełnionym. I to, co tutaj Danusia na podstawie historii powiedziała, że pieniądze same w sobie nie stanowią celu takiego, do którego się dąży. Bo co z tego, jeżeli ktoś ma dużo pieniędzy? Znamy wiele przypadków wśród ludzi sławnych, piosenkarzy, aktorów, którzy mieli, wydawało nam się wszystko. Mieli publiczność, mieli ludzi, którzy się nimi zachwycali. Chodzili po czerwonych dywanach, po czym popadali w nałogi, odbierali sobie życie i y, uważali, że to, co robią, to nie jest ich. A w tych wartościach istotą jest to, by robić coś, co jest nasze, co nam sprawia zadowolenie, szczęście i, te, i dążenie tą drogą do celu. Jeżeli ten cel już osiągniemy, to to, co wyczytałam z Obudź w sobie olbrzyma Antoniego Robbinsa, Że jeżeli do czegoś już dojdziemy, to to umiera i następna rzecz dobrze jak jest, gorzej jak jej nie mamy. I mm, ile rzeczy udało, bo jeszcze tutaj Danusia wcześniej mówiła o takiej tabelce. I y, ja tę tabelkę zrobiłam. I okazuje się, że po stronie rzeczy, które mnie sprawiają przyjemność, dają mi wielkie szczęście, jest ich więcej niż tych, które mm, sprawiają mi przykrość nawet każdego dnia. I na pewno był taki moment w moim życiu, kiedy najpierw było tych przykrych rzeczy więcej, potem stała się równowaga, a teraz mogę powiedzieć, że należę do osób szczęśliwych, ponieważ właśnie ta lewa strona jest bardziej wypełniona niż prawa. Czyli rzeczy, które lubię robić, które chcę robić, które dają mi szczęście, są po tej lewej stronie. I teraz na podsumowanie. Małgosiu, jak to jest u Ciebie z tą tabelką?
U mnie jest podobnie <laughs> jak u ciebie, Elżbieto, bo y, mi się wydaje, że większość osób tak ma, bo byłoby bardzo źle, gdyby po prawej stronie była wie-, było więcej niż po lewej, to byśmy tutaj nie były. I nawet jak żeśmy zaczynały tą naszą drogę rozwoju, to nie było tak, jakbym wróciła y, do kilku lat wstecz. Także też mam jakieś osiemdziesiąt procent po lewej stronie, to są te czynności, te, te rzeczy, które mnie satysfakcjonują, które, które jeszcze mi da, do, da, do, dodają takiej siły i motywacji do tego, co robię. Może nawet powiedziałabym dziewięćdziesiąt procent. Ja w tej chwili po tej prawej stronie to mam jakieś dziesięć procent. Wcześniej miałam więcej, ale w tej chwili mam dziesięć procent, które by były takie, takie sytuacje, takie rzeczy, albo ta, takie coś, co mnie spotyka w ciągu dnia, co mnie dołuje, albo co mi nie sprawia przyjemności. Także my robimy tą tabelkę od, od może od dwóch tygodni, tak? A, ale jak, jak tak mówię o tym, co było kiedyś, że mogło być z dwadzieścia procent po prawej stronie, to tak sobie już w myślach przedstawiam, że faktycznie mogło być te dwadzieścia procent, a teraz jest dziesięć procent. Czyli już od tego czasu, jak za-, pracujemy nad swoim rozwojem osobistym, zauważyłam dużą różnicę. No bo dziesięć procent to już jest dużo w takiej skali. Także jestem jak najbardziej zadowolona, ale żeby było zero, to chyba <laughs> może nigdy nie będzie, chociaż fajnie by było, żeby po lewej stronie było sto procent. A ty, Danusiu?
No, też, tak, też podobnie jak wy, też tak samo. Ale to chyba, no bez, żeby dojść do zera, to raczej się nie uda i to chyba nie o to chodzi, bo to nawet jest powiedziane, że jeżeli osiemdziesiąt procent będziemy spędzać w tym, co nam, co jest dobre, co nam te, te skrzydła rozwija, to jest zupełnie wystarczająco. Ale tutaj jeszcze, ale chciałam jeszcze jedną wartość tej tabelki dodać, bo wcześniej jakby nie uświadamialiśmy sobie, nie zastanawialiśmy się nad tym, tak, ile procent takich codziennych czynności nam sprawia radość i satysfakcja, ile nie, nie. A tutaj teraz robiąc tą tabelkę, jesteśmy świadomi tego. Możemy ewentualnie jeszcze coś zmieniać, żeby ten procent był wyższy po tej lewej stronie, ale
Może powiedz jeszcze raz, jak to się tą tabelkę robi i przez jaki czas mniej więcej, żeby się zorientować w tym.
taka mowa była, żeby minimum tydzień robić i chodzi o to, żeby sobie zrobić kartkę, podzielić na pół, z jednej strony pisać czynności, które mnie satysfakcjonują, z drugiej strony czynności, które mnie dołują, czy no, mi sprawiają przyjemności. I chodzi o to, żeby sobie z tą kartką wchodzić, czy zapamiętywać czynności, które się robiło w ciągu dnia i każdą czynność wpisać do odpowiedniej tabelki. I, to, i tutaj nie chodzi o to, co było kiedyś, a jak jest teraz, tylko chodzi o to, co się robi w danym dniu. I później sobie to przejrzeć i, i zobaczyć, czy, co nam więcej czasu zajmuje, czy to, co robimy, co nam dodaje energii, czy to, co nam tą energię zabiera. No i, i, i chodzi w sumie o to, żeby dążyć do tego, żeby właśnie po tej lewej stronie, to tam, gdzie wpisujemy to, co nam dodaje energii, żeby było to około osiemdziesiąt procent i wtedy już jest okej.
No tak. A ja twierdzę tutaj, że gdyby było zero procent po mm, lewej stronie, tak? Czyli tych rzeczy po prawej, że już, że tak powiem, wszystko mamy spełnione, to co byśmy robiły?
Po prawej.
Tu chodzi o to, żeby zawsze było coś do zrobienia.
No właśnie.
I to, co Tony Robbins mówi, że jedne rzeczy umierają, następne się tworzą. I tu chodzi, tak, tak ja to odbieram z tą tabelką, że ona jest po to, żeby ciągle nowe wartości wydobywać. I z siebie, i z tego, co chcemy robić. I z tych naszych talentów, żeby, żeby mieć ten pęd taki do życia, do chcenia, i do tego, żeby być osobą szczęśliwą. Bo jak już wcześniej powiedziałam, same pieniądze szczęścia nie dają. Natomiast wszelki rozwój, wszelka, wszelkie dążenie do osiągnięcia czegoś nowego, nie wszystko musi być wartością finansową. Są też wartości mentalne, moralne, emocjonalne i tu należy wszystko brać pod uwagę, bo swego czasu mówiłyśmy o kole szczęścia. I tu chodzi właśnie i z tą tabelką, i z tym, co my rozmawiamy o wartościach, to właśnie chodzi o to, żeby to nasze koło szczęścia było kołem, żeby dążyć do koła, tak, do koła takiego ładnego w kształcie, a nie <laughs> kanciastego i co i rusz kulejącego na jakimś polu.
Koło życia, koło życia.
A przy tym jest naprawdę bardzo dużo pracy i ja myślę, że na łożu śmierci <laughs> nie wiadomo, czy uzyskamy takie równiutkie kółeczko, że jeszcze by było co do zrobienia. <laughs> I tego życzę, żeby to dążenie było jak najlepsze. I myślę, że do tych życzeń przyłączy się Małgosia Kosakowska, Danusia Szafoni i ja, Elżbieta Turzyńska-Kijek.
Dziękujemy.